Ponownie w ostatnim zakręcie mnóstwo czasu odrabiamy. I jaka to jest pozycja finalnie? P7. W tym miejscu.
Okay, listen, don't worry about...
No, Gasly, Albon i Zhou wyjechali przed nami, więc to nie jest obiecujący sygnał. Udało się. Także kończymy ten wyścig na 18. miejscu. Witam z tej strony KreonLFC i zapraszam na kolejny odcinek Paulo Lopezem w F1 23 kariera kierowcy. Dzisiaj czeka nas Grand Prix Imoli w regionie Emilia-Romagna. Zrobię jeszcze małą aktualizację, jeśli chodzi o porównanie osiągów. Nasza drużyna radzi sobie całkiem nieźle i aktualnie jesteśmy piątą siłą, chociaż jak widać Haas, Alpine i McLaren jest praktycznie na tym samym poziomie. Jak sobie jeszcze zobaczymy na ten wykres, no to ciężko nas rozdzielić, aczkolwiek jesteśmy teraz w lepszym położeniu aniżeli zespołu Williamsa, Alfa Romeo czy Alfa Tauri, co jest obiecującym sygnałem. I też mamy rywalizację z Lando Norrisem, jako że mamy bolidy na podobnym poziomie. Wybrałem Lando. Jeszcze też miałem opcję wybrać Gasly'ego, ale myślałem, że Alpine jest wyżej <laughs> w osiągach, a jednak nie jest, więc mamy Lando. Lando, który jest dość OP w grach F1 od jakiegoś czasu. Zazwyczaj osiąga dobre rezultaty, więc nie będzie łatwo go pokonać. Dobra, przejadę sobie trening drugi, jeszcze żeby się troszeczkę rozjeździć i później przejdę do kwalifikacji. Pierwsze co, ile nam zostało do deszczu? 5 minut, więc trzeba szybko jechać na tor i wykręcić spoko czas. Okej, mamy spina. Ale spoko, zrobię jeszcze kółko.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Okay, we don't think we're far away from rain now. I'll keep you updated as conditions change.
Dzięki, Stroll. 17.0 rekord w trzecim sektorze, no ale to pewnie przez to, że tam wyjechałem poza tor. No już zaczęło padać. No to idealny timing mieliśmy. To tutaj już się raczej nic nie wydarzy. Więc tak, dość komfortowo awansujemy do Q2. Niestety Kevin dopiero 19, Lando też odpada wcześniej w kwalifikacjach. Oni już mogli wyjechać na tor wtedy, kiedy zaczęło padać. Ciekaw jestem, jak tutaj będą warunki wyglądały. Aha, zaraz ma się rozpogodzić, więc myślę, że nawet nie ma sensu wyjeżdżać na tor teraz. Lepiej będzie po prostu przeczekać i zrobić już wyjazd na suchym torze. No to czas na pierwsze okrążenie w Q2. 1:19.1 pierwszy czas, ale to na pewno będzie za mało, żeby wejść do Q3, bo teraz już tor jest suchy. Okej, szybko do garażu, zmiana opon i lecimy z kolejnym okrążeniem. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę. <laughs> To zobaczmy, jak nam pójdzie. No, Tsunoda się poprawił, więc to musi być lepszy czas.
2 minutes remaining in the session. We need a good lap here or we're out of qualifying. Come on.
Czy nam wystarczyło? 9. miejsce. Wchodzimy do Q3. No 0,2 mieliśmy zapasu nad Yukim Tsunodą. To był w porządku czas. Stroll ponownie odpada wcześniej. Okej, fajnie. No to lecimy do Q3. No to czas na pierwsze okrążenie w Q3. 17,3 wyprzedzamy tylko Piastriego. No, drugi przejazd musi być lepszy i będzie, bo będzie na świeżych oponach. No to zobaczmy, gdzie nam się uda skończyć tę kwalifikację.
Urywamy ponad sekundę z tego jeszcze czasu. Jakie to jest miejsce? Trzecie. Wow. <laughs> No tego to się nie spodziewałem, że aż tyle się przebijemy.
Race.
Że to będzie start z drugiego rzędu dla Haasa, dość nietypowa pozycja. A zobaczymy, jak sobie poradzimy w tej sytuacji. Będzie się ciężko utrzymać, no ale spróbujemy powalczyć o niezłe punkty. To czas na wyścig.
Welcome to Imola, the spiritual home of Ferrari. But you don't need me to tell you that. Just look at the red-clad Tifosi in the grandstands. They're ready. Are you ready for the Emilia-Romagna Grand Prix? 3.1 miles of track at Imola featuring 19 turns, 9 to the right and 10 to the left. Remember that Imola differs from most other Formula One tracks as it's taken anti-clockwise. Let's hope nobody forgets that today. The exit from turn 18 will probably be the setup for many of today's overtakes, leading as it does into the longest straight on the circuit and its only DRS zone. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. World champion Max Verstappen starts from pole position, and a very happy Carlos Sainz will start second. Looking at the rest of today's grid, we have Lopez, Russell, Perez, Hamilton, Leclerc, Fernando Alonso, Oscar Piastri, Tsunoda, Ocon, Bottas, Stroll, Albon, De Vries, Norris, Zhou, Gasly, Magnussen, and Logan Sargeant. It's almost time for those 5 red lights to go out then. Let's see who can prevail today.
Chyba tak wystartuje medy i później te softy ewentualnie. Zawsze mogę też hardy założyć.
Tracimy 3 pozycje na starcie. Ale ciągle nie wygląda to tak źle. Te bolidy są ode mnie szybsze. No teraz mi się będzie ciężko obronić przed Lewisem.
Our gap to the car in front is 2.9 seconds.
Nie chcę się też spalić całkiem z baterii. U, tutaj chcesz? No to nie było dobre miejsce do atakowania. No teraz już chyba nie mam szans. No ale był szybszy Lewis. Okej, tracimy Alonso w zasięgu DRS, to dobrze.
Odjechaliśmy Tsunodzie i Alonso, więc na razie mamy dość spokojne miejsce na tej siódmej pozycji.
Okay, so we're leading our teammate by 11.8 seconds.
Sainz odpada.
Green flag.
Już powoli tracimy przyczepność w tych medach. Nie wiem, czy zjeżdżać po hardy wcześniej, czy przeciągnąć do softów. Jeszcze zostaniemy na torze, bo mamy dość spokojną sytuację między nami. Tsunoda jest daleko za nami. Okej. Nie wiedziałem, gdzie ta linia jest, więc wolałem bezpieczniej wyhamować ciutkę wcześniej.
Okay, off we go, back into the race. That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Okej, let's go! Czy wyjedziemy przed Tsunodą?
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Tuż, tuż. Ale jest przyczepność na tych softach.
W ogóle Norris jak się przebił. On startował z samego końca, on nie przeszedł nawet do Q2, a teraz jest na siódmej pozycji, skubaniec. No, wygląda to raczej na spokojną końcówkę wyścigu. Jedziemy sobie na tym szóstym miejscu. Do przodu spora strata, z tyłu spora przewaga.
Final lap, final lap, push, push.
Dobra, trzeba spalić trochę tej baterii. Zachowaliśmy.
At the moment, the car behind is lapping faster than us by around a second a lap.
A. Musiałem zahaczyć o ten żwirek
Okay, here's the gap we're trailing the car ahead by 12.6 seconds.
na ostatnim kółku. Max wygrywa, Max dominuje tak jak w prawdziwej formule. Jak kończy wyścig, to wygrywa.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just...
No i koniec.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Szósta pozycja. Spoko, kurde, jak na ten bolid Haasa. W ogóle kwalifikacje udało się skończyć na trzecim miejscu. Nie wiem jakim cudem. <laughs> Później straciliśmy tę pozycję, no szybsze bolidy nas wyprzedziły.
So as they climb out of the car, the Red Bull team are ready and waiting to celebrate a thoroughly deserved win.
Ale tak to spoko tempo nawet było.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
I feel like consistency was probably the key today. There's being quick, and then there's being quick lap after lap after lap. If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many of your own. And that's an approach that can push you a long way up the field.
To everybody at the team.
Leclerc i Perez na podium. Normalnie niczym podium z wczoraj, tylko zamienić Pereza z Leclerciem.
Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table. Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Personal best, najlepszy czas mieliśmy dość kiepski względem reszty.
Who do you pick?
Often my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race.
Na tych softach faktycznie nie wykręciłem takiego optymalnego okrążenia, a później szybko się zużyły,
However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid, clean driving throughout the event.
więc tylko trzymałem tempo. Kevin też sporo awansował, no ale mimo wszystko kończy poza punktami.
It's time to check out the constructors' standings. And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull.
Tsunoda ponownie punktuje. Dobrze sobie radzi Yuki w tym sezonie.
There was also a strong showing from the McLaren team today as they made their way up the standings.
Sprawdźmy klasyfikację. W kierowcach 8.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out?
miejsce, 16 punktów,
Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.
czyli awansowaliśmy dwie pozycje z 10, a w konstruktorce 7. miejsce za Alpine. Także dzięki za uwagę na dzisiaj. Zapraszam również na kanał na YouTube, gdzie są filmiki w wersji skróconej ze streamów. No i do usłyszenia kolejnym razem. Kolejny stream będzie w środę z PESA i z Formuły będzie to piątek lub sobota. Dzięki za uwagę. Cześć!